Cześć, ja jestem Imperius i witam was w kolejnym odcinku Gothic 2 Noc Kruka. W tym odcinku udamy się chyba do Magów Wody. Taki mam na razie plan na ten odcinek, ale na razie jeszcze pogadamy z tym gościem, bo z nim nigdy nie gadaliśmy. A od niego można...
Dziwne. Wydajesz mi się znajomy, podróżniku.
Ta, bo ja ciebie nie znam.
Cóż, niezbadane są tajniki czasu i przestrzeni.
O.
Wybacz mi brak grzeczności, synu cierpliwości. Nie zostałeś nawet jeszcze powitany. Witaj, przyjacielu. Usiądź na mym dywanie i zaciągnij się dymem z fajki.
No siema, siema, ale ja tutaj nie przyszedłem palić.
Kim jesteś?
Nazywam się Abuin ibn Jadir ibn Omar Khalid ben Hadzi al-Sharidi.
Kurwa.
Jestem mędrcem i wróżbitą, astrologiem i znawcą tytoniu.
Dłuższego się nie dało wymyśleć. Abuin in Diadil im Obdar Akalin Bend, coś tam. <laughs> Ja pierdzielę, co za imię. Czy możesz dla mnie powróżyć?
Czy możesz mi powróżyć?
Tak, czas minął, więc przygotuję dla ciebie wróżbę w zamian za kilka monet.
Jaki czas minął? What the fuck?
Ile?
Dla ciebie zaryzykuję spojrzenie przez czas za marne 100 monet.
A spoko, dawaj, ja chcę wiedzieć, co mnie czeka.
Opowiedz mi o przyszłości.
Dobrze, synu odwagi. Teraz wejdę w trans. Czy jesteś gotowy?
No jestem gotowy, go. O, i za co się dostaje expa?
A, najemnik. On cię będzie potrzebował. Straszne morderstwo. Oko. Złowrodzy sprzymierzeńcy nadchodzą. Szukają cię. Strażnik zostanie pokonany. Ale trójka się zjednoczy. Dopiero wtedy otrzymasz, co twoje.
Chyba zrozumiałem wszystko, o co chodziło.
To wszystko.
Znaczy, no bo wiecie, że ja tą grę nieraz przechodziłem, więc raczej wiem, o co chodzi.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Czy możesz...
Na rozkaz
Możesz?
Czy możesz przygotować dla mnie jeszcze jedną wróżbę?
wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Och, synu, tak
W
Oj, jak nie, to nie.
dopiero
związku z zaistniałą
To znaczy...
kiedy przyszło.
sytuacją, dla własnego bezpieczeństwa obywatele powinni unikać lasów i bezdroży dookoła miasta.
Tak. Następna wróżba dopiero wtedy, jak ta się spełni. Czyli najemnik będzie nas potrzebował, trójka się zjednoczy, jacyś wrogowie przyjdą i tak dalej, i tak dalej. Czekajcie, ja bym chciał stworzyć mikstury. Konstantino, czy mógłbyś na chwilę mi odstąpić swój stół? No proszę cię, no gościu, idź spać.
Hej! To znowu ty?
Czy coś. Jaki gość? To jest po prostu...
No przecież muszę tutaj. Dobra, bo on w nocy idzie spać. To ja się położę na jego łóżku. Prześpię się do północy.
Wynocha z mojego łóżka!
No dobrze, mistrzu, idź spać, a ja chcę skorzystać z twojego stołu alchemicznego. Przygotuj mikstury many i to tak, to trzeba. Dwie ogniste pokrzywy, jeden respony, dwie... Dobra, to pierw zrobimy te mniejsze. Uważyłeś mi, ale ja chcę więcej. Ja chcę tyle, ile się da. Esencja many, go, go, go. Ja potrzebuję many. Aha, i jeszcze chciałem powiedzieć, że poza kamerami nie expiłem. Znaczy, tam zabiłem chyba tam kilka potworów, ale żadnego levela nowego nie wbiłem, więc spokojnie. Dobra, ważymy te mikstury. Póki mamy składniki, to wydaje mi się, że możemy to robić. Za mało składników, dobra. A możemy stworzyć jeszcze tą o tu? Tak, tą możemy. To są te lepsze, co dają więcej many. Twórzmy, póki jak możemy, to twórzmy. Dobra. Ile mamy jeszcze? Ile stworzyliśmy? Stworzyliśmy 7 małych i 4 duże. Ile mamy jeszcze rdestu polnego? Mamy 2, zostawimy, może się na coś przydadzą. A teraz bym chciał pójść spać. Wiesz co, Konstantino, weź wstań na chwilę. Ja <laughs> pójdę spać na twoim łóżku. Chyba się nie obrazisz. Nie jest w użyciu. Dobranoc, Konstantino. O, dobra, to ty, Konstantino, chyba stałeś całą noc pod łóżkiem, patrząc się na mnie, co mogło być troszeczkę krępujące, ale już nieważne. Idziemy do Laresa, on ma nas zaprowadzić do magów wody, chociaż chciałbym, bo on ma tam donieść jakiś ornament, ale chciałbym, żeby on nam go dał i ja chcę tam iść sam, bo ja znam szybszą drogę, że tak powiem, niż on.
Niczego jej już nie Gdybym sama tego nie widziała. Nie mogę się wszystko.
Bo on chce iść tak całą drogą, a ja mam teleporty, że tak powiem.
Niczego zatrzymać dla siebie.
Hej, ty!
Zresztą zobaczycie. Zrobię to za ciebie, dawaj.
Zrobię to za ciebie.
Nie. Chyba lepiej będzie, jeśli ja to zrobię.
Nie.
Możesz mi jednak towarzyszyć, jeśli chcesz.
No daj.
Niestety nie mogę teraz opuścić tego miejsca. Muszę pilnować portu.
To daj, daj.
Daj spokój, nie opowiadaj takich rzeczy.
No i co, muszę z nimi iść? No cholera. Nie chciałbym, naprawdę.
Hej!
<coughs> Przepraszam. Chodźmy.
Dobra, chodźmy.
Gdzie teraz?
On po prostu za dużo gada.
Odnieśmy ornament Watrasa.
A więc ruszajmy. Chodź.
Nie no, trochę szkoda, że muszę z nimi iść, bo wolałbym pójść sam.
Naprawdę, sama widziałam.
Szczerze mówiąc.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
No ale już muszę.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
No nic, to przynajmniej sobie poekspimy, bo po drodze na pewno spotkamy jakieś potworki, a Lares jest twardy facet, na pewno je rozwali, ja mu tam oczywiście będę pomagał. No idziemy, idziemy. Nie będę robił żadnego cięcia, bo... No bo po co, no to pierwszy raz tak w sumie idę za kimś w podróż w tym let's playu, więc...
Dlatego uprosił Innosa, by ten zostawił część swej mocy na ziemi.
Pokażę wam, jak to wygląda. No, jak to wygląda. Normalnie biegnę cały czas za nim. Jak się zatrzymam...
A będzie jeszcze.
To on dalej biegnie? Co za gość? Przecież on... No nieważne. A nie, no zatrzymuje się tam. Jak jesteśmy za daleko od niego, to on się zatrzymuje i na nas czeka.
Zawsze to powtarzałam.
No i tak biegniemy. Trochę szkoda, że biegniemy z nim, bo tutaj są te teleporty i ja bym sam tam szybciej doszedł. Bo to o wiele. Dwa teleporty, jestem na miejscu. Lagi, co się dzieje? Co się dzieje? Kurde, mam mało baterii w myszce. Ja mam myszkę taką bezprzewodową. Ale mam tutaj zapasową baterię obok siebie jakby co. Dobra, Lares. Stary draniu. To dosyć daleka droga. Pamiętacie tam, gdzie się szło na próbę ognia? Tam to jest... Gdzie on kurwa znikł? Nie no, co się stało? Nie. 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 O, jesteś, Lares. Nie, ale się wystraszyłem. Kurde. Gdzie ty, kurde, polazłeś, gościu? Którędy ty... No. No co on robi? Co za... Ech. Kurde, już drugi raz... No, nieważne. O, co jest?
Jesteśmy już za miastem, tutaj nikt nas nie podsłucha. Mam ci coś do powiedzenia.
Wal.
Ten ornament należy zanieść Saturasowi. Pamiętasz go, prawda?
Saturas to jest taki mag wody, któremu pomagaliśmy w Gothicu 1. Potem on się na nas wkurzył trochę, bo w Gothicu 1 musieliśmy mu jakby coś ukraść, no ale no nieważne.
Jasne. Był głównym magiem wody z nowego obozu.
Jako dawni mieszkańcy nowego obozu mamy dobre stosunki z magami wody. Nawet Lee będzie ich chronić w razie potrzeby. Większość mych wysiłków w mieście koncentrowała się na utrzymywaniu wraz z Watrasem kontaktu z magami wody. A to jest pancerz, który każdy z nas od nich otrzymał. Członkowie wodnego kręgu nosili takie zbroje jeszcze przed wojnami z orkami.
A skąd się w tym wszystkim wziął Kawalorn? Nie pamiętam go z nowego obozu.
Masz rację. Nasza społeczność się rozrosła. Nawet ja nie wiem, ilu nas dokładnie jest.
Wow.
Ale chodźmy już. Chcę się bardziej oddalić od miasta. Później pogadamy.
No, nieźle.
Chodźmy.
Podążaj za mną.
No tak, idę. Okej. Lares założył zbroję wodnego kręgu. My nie będziemy zakładać, bo przecież mamy lepszą. To po co? Kurde, ale się wystraszyłem. Już się bałem, że mi się gra zbagowała, kiedy on tak zniknął, naprawdę. Ja nie mogę.
Dobra, Lares. Biegniemy, biegniemy. Szkoda, że szybciej się nie da sprintować. Znaczy, można, ale to trzeba tam wypić eliksir albo zjeść takie zioło. Znaczy, nie wiem, czy to można nazwać. Znaczy, wtedy się szybciej biega, ale... No dobra, nazwijmy to sprintowaniem. No jeszcze dosyć daleka droga przed nami. Znaczy, daleka, no. Tam, pamiętacie, gdzie... Jak się szło właśnie... Co ty znowu chcesz?
Jak leci? Wszystko w porządku?
Ten gość ma problemy z bandytami.
Dobrze wiedzieć, ale czasu to my mamy raczej mało.
Chodźmy.
Chodźmy.
Podążaj za mną.
Ale fajnie, że tak się biegnie, biegnie, przechodzi się obok takiego gościa i Lares się pyta, czy wszystko w porządku, a Bezi mu odpowie, że ten gościu ma problem z bandytami. No fajne, naprawdę, podoba mi się. O, ścierwojady. Użyjemy kuli ognia. <gasps> Lares, ty idioto, jak mogłeś mi wejść pod kulę ognia? Jezu, jak można być takim debilem? A on jest chyba nieśmiertelny, to luz. Dobra, zbierzemy mięsko. Kurde, ja miałem poza kamerami je upiec, no zapomniałem, przepraszam. Idziemy. Kto to jest? A, to ci nowicjusze, ja nie wiem, po co oni tutaj dalej stoją, na serio, bo... Przecież już próba ognia się skończyła. O, a tutaj jest taki myśliwy, on ma tam dla nas misję, że musimy znaleźć jego kuszę. Ale ja jakby nigdy tej misji nie zrobiłem, bo po prostu nie miałem pojęcia, gdzie ta kusza się znajduje. Aha, miałem jeszcze stworzyć runę, ale to może potem. Postanowiłem stworzyć runę pięść wichru, bo każdy mi mówi, że jest potężna, znaczy każdy tas mi mówił, wy też tam powiedzieliście w komentarzu, ktoś tam powiedział, że pięść wichru. Wydaje mi się, że to będzie dobra opcja, chociaż ta pięść wichru wydaje mi się dziwna, znaczy to jest tak, ją jakby trzeba naładować. Zapiszemy, tylko mam nadzieję, że Lares nie odleci gdzieś. Jest. Ją jakby trzeba naładować. I im dłużej ją ładujemy, tym ona <coughs> więcej uderzy, ale im dłużej ją ładujemy, tym więcej many nam ona zabiera. No. Ale nic, zrobimy ją. Przyda się. Bo tą lodową strzał... Co ty?
Nie wkurzaj mnie.
Co ja robię?
Przestań się mazać. Chodźmy.
Podążaj za mną.
<laughs> Przestań się mazać, chłopaki nie płaczą. O co mu chodzi? To przez to, że go walnąłem z kuli ognia wcześniej?
No sorry Lares, nie? Ale no cholera, no wszedłeś mi pod czar. Ja na ciebie nie celowałem. O kurde, ale ścierwojad. Uważaj Lares, bo znowu trafisz. Bo znowu cię trafię z kuli ognia. Jezu, nie umiesz skoczyć, no zobacz jakie to łatwe. Dawaj ich, ciśniemy dziadów. No patrz jak się ruszasz. Ja pierdzielę, co za ścierwojad. Gin, ścierwojadzie. Dawaj, Lares. Okej. No to co, biegniemy dalej, nie? Aha, to może jak tak biegniemy, to ja chciałbym wam podziękować w tym odcinku za te wszystkie łapki w górę, które mi dajecie. Nie, bo naprawdę, bo ostatnio jest ich coraz więcej, mnie to strasznie cieszy. Strasznie mnie to cieszy, tak? Ponieważ no, w poprzednich let's playach to wydaje mi się, że była mała oglądalność, w Gothicu się o wiele powiększyła i mnie to naprawdę cieszy. A to takie łapki w górę no motywują, wspierają, dlatego wam za to dziękuję. Co ty chcesz znowu?
Magowie wody są strasznie podekscytowani. Od kilku tygodni trwają wykopaliska na północnym wschodzie. Nie wiem, co chcą tam znaleźć. Zaczęło się od tego, że ziemia zatrzęsła się jak w okresie, kiedy istniała jeszcze bariera. Obudziły się kamienne maszkary, które zaczęły niszczyć wszystko, co odważyło się podejść do nich bliżej niż na 100 kroków. Magowie wody zniszczyli te istoty i przekopują tamtą okolicę, żeby dowiedzieć się czegoś więcej.
A?
Ale wkrótce zobaczysz to na własne oczy.
Chodźmy.
Podążaj za mną.
Jak widzicie, dużo ciekawych informacji nam tutaj mówi Lares. Można posłuchać, można się czegoś dowiedzieć, szczególnie jak się gra pierwszy raz albo się ogląda let's playa pierwszy raz z tej gry, to naprawdę cenne informacje on nam tutaj mówi. Ale ja to wszystko wiem, więc to nie jest takie jakieś super cenne dla mnie. Ci magowie wody tam takimi piramidami jakby... O, tutaj jest ten rozbójnik, o którym wam mówiłem ostatnio, jak byliśmy na próbie ognia. Mówiłem, że go tutaj nie ma, a teraz stoi. No patrzcie, ciekawe czy Laresowi stanie na drodze.
Hej ty, natychmiast się zatrzymaj!
Dlaczego mówisz do mnie?
Czego chcesz?
Jeśli nie chcesz, bym poharatał ci buźkę, opróżnij kieszenie i oddaj całe złoto. I streszczaj się!
Nie. Chyba żartujesz.
Chyba żartujesz.
A wyglądam na błazna?
Tak.
Jeśli nie zobaczę 20 sztuk złota, a ty zbliżysz się chociaż o centymetr, rozgniotę cię jak robaka. Wyskakuj z kasy i to już.
Nie.
Nie, zejdź mi z drogi.
Zejdź mi z drogi.
Chcesz zgrywać twardziela?
Okej.
Wszystko w porządku?
No nie w porządku, ten gościu chce mnie zabić, rób coś!
Tak, tak. Chodźmy.
Nie tak! Bezi!
Podążaj za mną.
Bezi! On chce nas zabić! No a Lares, ty będziesz stał jak ten idiota i nic nie zrobisz. No on mnie uderzył, Lares! Czy ty ślepy jesteś? Kurde, to mnie w tej grze tak wkurza. No i co? Będzie stał i się patrzył. No co za... Gościu chce mnie zabić, chce mi moją buźkę zmiażdżyć, a ten będzie stał i się gapił. Naprawdę, to jest shit. Okej, już jesteśmy niedaleko. Lares, co ty robisz? Nie! Lares! Lares! Nie! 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 Trzymaj się! <laughs> Jaka masakra. Ja myślałem, że on już zleci, naprawdę. Ja pierdzielę. Masakra. Ten odcinek to masakra. Jak widzicie, z kuli ognia mamy na hita ścierwojada. Okej, może napijemy się miksturki. Albo nie. Ognisty korzeń zjemy. I tak
Pokaż tym potworom!
nie możemy z tego tworzyć żadnych mikstur, bo jeszcze nie umiemy. Dobra, już jesteśmy naprawdę niedaleko. Tutaj chyba teraz zaraz będzie skręt w prawo i jesteśmy. Ale tam będzie kilka zębaczy. Zębacze są bardzo silne, więc trzeba uważać. Ja będę się starał trzymać na dystans i bicie z kuli ognia, a Lares się z nimi zajmie.
Uważaj, tutaj może być niebezpiecznie.
Tak, wiem, byłem tu.
Chodźmy.
O, jak widzicie, tutaj bardzo przyjemna muzyczka w tej okolicy.
Zwolnij trochę.
Znaczy, naprawdę bardzo mi się podoba. Lares, sorry, no znowu mi wszedłeś w kulę ognia. Dawaj, dawaj, Lares, dajesz! Dobra robota.
Nie ma czego plądrować.
Niczego tu nie znajdę.
Jakby co, sorki za to, że cię znowu trafiłem.
Niczego tu nie znajdę.
Okej. Jak widzicie, no wykopaliska, tak, to widać, że to są wykopaliska na serio.
Jesteśmy na miejscu.
To dobrze.
Weź ten ornament. Gdzieś w tej okolicy powinni przebywać magowie wody. Zanieś im go. Jeśli napotkasz tu jakieś stwory, które będą dla ciebie zbyt silne, to po prostu uciekaj jak najszybciej do Saturasa. On już sobie z nimi jakoś poradzi. Ja muszę teraz wracać. I jeszcze jedno. Nawet nie myśl o badaniu okolicy z ornamentem. Idź prosto do Saturasa. Do zobaczenia.
Boisz się o mnie? No nie przesadzaj, Lares. Okej, magowie wody są gdzieś tam. Tam, z tego co pamiętam, można spotkać nawet gobliny, szkielety. Chociaż z kuli ognia powinniśmy sobie poradzić, bo kula ognia strasznie dużo bije tym Szkieletom goblinom. Dobra. Save szybki i idziemy pogadać z magami wody. Światło. Tam może być trochę ciemno. Olbrzymi szczur. Nie, z takimi nawet się nie opłaca. Ja pierdzielę, trzęsienie ziemi! Trzymać się! Ratuj się, kto może. Głupie szczury. Ja pierdzielę, jakie... Patrzcie. Dobre są. Gdzie mnie, kurde, dziabiesz ty? A ty czego chcesz? Nie pozwolę ci mnie bić. Mięsko. Kurde, teraz by mi się... A chyba trochę mam jeszcze upieczonych mięs. Nie, nie. No to co sobie zjemy, jak myślicie? Czego mamy dużo? Roślina lecznicza, no możemy. Tego mamy strasznie dużo. Chociaż powinienem wcinać jakieś jedzenie, no ale... Okej. Tutaj już się mogą zacząć potężniejsze potwory. Nie, tam dalej jest olbrzymi szczur. Gin, gin, gin. Znowu was... Znowu trzech na jednego, no bez jaj. Jak widzicie, tutaj jest rozwalony kamienny strażnik. Magowie wody go rozwalili. To chyba nawet było w tym intrze. Wydaje mi się, że oglądaliśmy to intro w pierwszym odcinku, ono jest. Z tego co pamiętam, to ono się nagrało. Poza tym teraz już filmiki mi wyskakują tylko w takiej troszeczkę do dupy rozdzielczości, ale przynajmniej wyskakują. Okej, tutaj już może się na serio zacząć. Dalej olbrzymie szczury? O, tam jest szkielet goblin. Okej, ale pierw się zajmiemy szczurami. Chodźcie do mnie. Jakbyśmy użyli teleportu, to byśmy tutaj byli o wiele wcześniej i nie musielibyśmy walczyć z tymi potworami. No ale dobra, jeszcze użyjemy tego teleportu w przyszłości. Okej, to teraz szkielet goblin powinien paść na hita, a jak nie, to na dwa. A masz. Nie będę, no na hita. Jak widzicie, one są bardzo wrażliwe na ogień. Co jest dla nas bardzo dużym plusem. Nie, nie, Bezis, wiej, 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 do Saturasa, do Saturasa, do Saturasa, do Saturasa. One są bardzo potężne, naprawdę. Saturas! Saturas!
O, jesteś! Gonią mnie szkielety gobliny, błagam!
Jeszcze jedna z tych cholernych bestii.
No mówię ci!
Jedna bestia mniej.
Udało się! Witaj, Saturas. Co, jeszcze ktoś? A, jest tam ktoś?
Jedna bestia mniej.
Witaj, Saturas. Co tam słychać?
Zwariowałeś! Odejdź stąd! Krypty są zbyt niebezpieczne dla niedzielnych poszukiwaczy przygód. Ale czy my się aby nie znamy?
Nie pamiętam.
Oczywiście. Ty sukinsynu!
Też miło cię widzieć.
Nie myśl, że zapomnieliśmy, jak zdradziłeś nas w nowym obozie.
O, i teraz będzie filmik. O, oglądajcie go. Chyba że się... O. W takiej trochę do dupy rozdzielczości się to... To jest scenka z Gothica 1. To jest Milten, czyli nasz przyjaciel mag ognia, no i my. I to jest magiczna ruda, po którą niby tutaj przyszli paladyni. I my wyssaliśmy z nią całą jej potężną moc, żeby zasilić miecz. Bo tego miecza potrzebowaliśmy do zniszczenia takiego potwora jakby. No, nie będę wam tłumaczył, może kiedyś zrobię serię z Gothica 1. Bom, bom, bom. Jak zrobię serię z Gothica 1, to na pewno to zobaczycie. <laughs> Hehe, siema. <laughs> No, to tak to wyglądało.
Ściągnąłeś całą energię magiczną z naszych złóż rudy i po prostu zniknąłeś. Dlaczego to zrobiłeś?
Musiałem być ten wasz plan i tak by się nie powiódł. Przepraszam, nie wiedziałem, co czynię.
Musiałem. Bez tej energii nie zdołałbym pokonać śniącego.
O czym ty mówisz? Śniący? Pokonać? Wiesz, co uczyniłeś? Wprowadziłeś taki chaos w strukturze magii, że będzie to słychać aż w Khorinis. Podziękuj swoim gwiazdom za to, że bariera przestała istnieć.
Dlaczego w takim razie narzekasz?
Dzięki mnie!
Wszystko poszło dobrze.
Milcz! Czego chcesz, u licha?
Bum.
Przybyłem tu z Laresem.
Z Laresem? Naprawdę? A gdzie on jest?
Zostawił mnie i wrócił do miasta.
Co? Przysłał cię tutaj samego? O co mu chodzi?
Trochę nie wiem, ale ornament masz.
Przynoszę twój ornament.
Jak to? Kto ci to dał?
No, Lares!
Nie dostałeś go chyba od Laresa.
No jak to nie?
Spokojnie. Przyniosłem go dla ciebie. Jesteś zainteresowany?
Pewnie, ale martwi mnie, że maczasz w tym palce.
Oj tam.
Dlaczego tak się przejmujesz tą starą historią? Pracowałem dla ciebie ostatnim razem. Przecież mogłeś wtedy na mnie liczyć.
I co z tego miałem? Nie myśl, że ci ufam.
Okej.
Teraz należę do wodnego kręgu.
Teraz należy do wodnego kręgu.
Widzę, że masz na palcu nasz tajemny, wyjątkowy znak. Pierścień z akwamarynem.
No.
Widzę też po twoich oczach, że mówisz prawdę. Dobrze, pozwolę ci wstąpić w nasze szeregi. Pamiętaj, że wiąże się to z wielką odpowiedzialnością.
Tak.
I mam nadzieję, że okażesz się godny.
No tak. Co ty robisz?
Co tu robisz?
W tych salach kryją się dawne tajemnice.
Wow.
Niesamowite tajemnice. Te inskrypcje i freski wskazują na bardzo starą cywilizację. Wszystko, co widzisz, napisano w nieznanym języku. Próbujemy zrozumieć ten język.
Okej. Dlaczego ten ornament?
Dlaczego ten ornament jest taki ważny?
To klucz do portalu.
A.
Nie powiem ci o tym nic więcej.
Okej. To co?
Ponieważ nie sądzę, żeby udało ci się odciągnąć innych magów od pracy, możesz zanieść jednemu z nich wiadomość ode mnie. Powiedz Riordianowi, że chcę z nim porozmawiać.
Tak jest.
Przebywa w głębi krypty.
Yes, sir! I znowu pracujemy dla Saturasa, tak jak to było w Gothicu 1. Okej. Idziemy do Riordiana. <laughs> Zawsze jego imię dla mnie było dziwne. Riordian, to ty chyba, nie? Siemano.
Hej!
Pamiętasz mnie? Co to robisz?
Co robisz?
Badam kulturę tego starożytnego ludu. Z inskrypcji wiemy, że żyli tu bardzo dawno temu. Nie wiem dokładnie, kiedy powstała ta budowla, ale ich cywilizacja była bardzo rozwinięta.
Wow, brawo za odkrycie.
Zbudowali miasto po drugiej stronie gór oraz świątynię Adanosa.
Okej, Saturas chce cię widzieć, idź.
Saturas chce cię widzieć.
Czyżby posunął się naprzód ze swym dochodzeniem? W takim razie natychmiast się z nim zobaczę.
Okej.
Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej o tym miejscu, porozmawiaj z Nefariusem.
Tak jest.
Znajdziesz go w głębi
Tak, w głębi krypty jest Nefal, ble, ble, ble. Idziemy. Idziemy jeszcze tutaj do reszty magów. Trochę ciemno, że musicie przyznać. Mamy pochodnie tak właściwie. Chodziliśmy kiedyś z pochodnią w tym let's playu? Chyba nie. Biegniemy. Hoppa. Okej. O, stara kamienna tabliczka. To by chciał Waclas. A ja bym chciał zwykłe kamienne tabliczki. Bez weź tutaj się złap tego. Okej. Tutaj jest reszta magów wody. A tam jest ten magiczny portal, który jest zamknięty. Dobra, mi się wydaje, że to na tyle w tym odcinku.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
O, mają stół alchemiczny i nikt przy nim nie pracuje, jak miło. A, no to tak o, dziękuję za oglądanie, dziękuję za wszystkie łapki w górę, to mnie naprawdę motywuje do dalszej pracy i wspiera. Wy mnie wspieracie tymi łapkami i tak dalej.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
No, więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia już w następnym odcinku. Porozmawiamy ze wszystkimi magami wody, może nas czegoś nauczą, może dostaniemy od nich jakieś misje i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!